K G R.
Elo ziomki, jesteście znowu na moim kanale i robimy specjal na dziesięć subów, tak jak obiecałem. I jak obiecałem, jest też na dworze i y, tylko kliknijcie łapkę w górę. Tutaj macie przycisk do subskrypcji, on jest czerwony. Jak y, chcecie mieć na bieżąco powiadomienia z mojego kanału, no to musicie go kliknąć tak jak ja, żeby był szary i lecimy. Więc przenieśliśmy się na naszą scenę. Oczywiście nie powtarzajcie tego w domu, bo my mamy rzekę, yy, wodę i wszystko jest w kontrolowanych warunkach. Wy możecie tego nie zrobić i coś może wam się stać. Yy, to jest bezpośrednia, bezpośrednie narażenie życia lub zdrowia, więc nie polecam tego robić w domu. Ja to specjalnie robię, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. I zaraz lecimy z pierwszą rzeczą. Więc mamy już wszystkie rzeczy na naszej scenie i pierwsze są tak: fasolki, druga jest farbka, trzecia jest ciastolina, czwarta jest kostka rosołowa, piąty jest lakier do paznokci, szóste są tabletki musujące, multiwitaminy i siódma jest Pepsi w puszce i dałem jeszcze Coca-Colę w butelce, żeby zobaczyć, jak porównać to. I za chwilę, teraz będzie cięcie, a za chwilę lecimy z pierwszą rzeczą. Wszystko sobie muszę najpierw odsunąć. Na pierwszy rzut idą fasolki. Oczywiście powtarzam, żeby nie robić tego w domu, bo my robimy to w kontrolowanych warunkach. Mamy butelkę z wodą i wszystko jest w porządku. Chyba się popsuł palnik, no. Cięcie. Wróciliśmy już do naszej fasoli. Musiałem naprawić palnik. O, proszę, proszę, proszę. Jak widać, tak wygląda fasola spalona palnikiem gazowym. Troszeczkę strzela, coś tam. Teraz przechodzimy do drugiej rzeczy. Teraz mamy kolejną rzecz, czyli kostkę rosołową. Zrobimy sobie pieczonego kurczaka. No, powiem, pachnie takim pieczonym kurczakiem. Ej, ale naprawdę pachnie pieczonym kurczakiem.
No, jestem pod wrażeniem. Teraz robimy cięcie i lecimy do trz- trzeciej rzeczy. Teraz mamy lakier do paznokci, czyli bardzo łatwopalną rzecz, czyli tu musimy zachować szczególną ostrożność i odeszliśmy na większy dystans i mam przy sobie wodę. I nie jakąś wodę nie wiadomo co, tylko wodę z rzeki. No i jak mogliśmy przewidzieć, tak się pali lakier do paznokci. Teraz sobie to zgasimy, żeby nam się tu nie wzniecił pożar. Dobra. Teraz mamy kolejną rzecz, czyli farbkę. Nie wiem, jak się zachowa, też jestem ciekawy. Strzela. Aha, czyli farbka nam się po prostu usmażyła. No okej. Nic ciekawego, ale spoko. Dobra. Cięcie i przechodzimy do kolejnej rzeczy. Teraz mamy ciastolinę. Yy, też nie wiem, jak się zachowa, ale jest to chińska substancja, więc może być łatwopalna. Dlatego powtarzam, nie robić tego samemu w domu. My mamy kontrolowane warunki i wszystko. A i oczywiście, żeby ktoś nie myślał, my te wszystkie śmieci pozbieraliśmy. Żeby ktoś nie myślał, że śmiecimy. Wszystko jest elegancko pozbierane. No, tak się spaliła. Nic ciekawego. Więc lecimy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą są tabletki musujące. Ja wiem, jaka będzie reakcja, ale chcę wam to przedstawić. Tu mamy ze strony białej, a tu mamy z drugiej strony. W sumie to nie ma różnicy z tego, co widzę. No i tak to wygląda z tabletkami musującymi. Teraz mamy coś bardziej niebezpiecznego, czyli Pepsi. Ja się odsuwam na odległość.
Niestety puszką się rozczarowaliśmy, bo palnik jej nie chciał nic zrobić. Po prostu mamy za mało palników, potrzeba więcej. Teraz robimy z plastikową butelką, ale też należy zachować najważniejsze środki ostrożności, więc nie polecam robić tego w domu. I jeszcze przybliżając, co my robimy, robimy spalanie, czyli nieodwracalne zniszczenie produktu. Z puszką coli stało się takie coś, tutaj się przebiła, tam się przebiła, C O dwa uciekł, ale miałem nadzieję na wybuch. Mo-, mogłem poluźnić korek, ale trudno. I ten. I to tyle. Dobra, starczy. Dobra, już. Co? Już jest? <laughs> Dawajcie więcej subów, łapek w górę. Jeśli wam się podobały takie odcinki, to mogę je kontynuować. Elo, Benz, do zobaczenia, nara.